Mamciu, poradzę sobie.
Witaj, moje drzewko. Kartofelciu, są już jabłka? No cóż, w końcu będą.
Już pora do szkoły, Frytko.
Do kieszeni, kartofelciu. <laughs> To pierwszy dzień Nika w szkole w tęczowym lesie. Sprawdźmy, czy jest gotowy.
Droga wolna, Frytko.
Dzięki, mamciu.
Chodź, Niko, pora iść.
Cześć, Amando. Cześć, mały Body.
Witaj, Frytko.
Czy Niko jest gotowy na swój pierwszy dzień?
Jeszcze jak! Wesołe cześć!
Wesołe cześć, Niko!
Poranny spacer!
Niko, mamcia Mopsik zaprowadzi nas dziś do szkoły. Zaśpiewasz z nami poranny spacer?
Pewnie, z radością!
Ja też zaśpiewam.
Hurra!
Chodźmy już!
Nie zapomnij obiadku.
<laughs> Niko, nie musisz zabierać ze sobą jedzenia. Przecież w naszej szkole dostaniesz obiad.
Tak, Frytko, ale Niko uwielbia przysmaki, które mu dałam.
Bambus. Mm. Dzięki, mamciu.
Poranny spacer!
Gazu!
Prowadzę poranny spacer. Prowadzę poranny spacer. Co robimy dziś?
Idziemy do naszej szkoły! Hej, hej, ho! Hej, ho!
Oho! Machamy do babcia Mopsika!
Cześć!
Miłego dnia w przedszkolu, dzieci!
Prowadzę poranny spacer.
Czeka was ważny dzień, dzieci!
Prowadzę poranny spacer. Co robimy dziś?
Idziemy do szkoły! Hej ho! Hej ho!
Prowadzę poranny spacer. Co robimy dziś?
Idziemy do naszej szkoły! Spójrz, Niko, to szkoła w tęczowym lesie.
Hej, pobawmy się Ale fajny plac zabaw.
Ja cię będę gonić. O, musimy już iść.
Oj, mój Nikosiu, przytul się.
Dobrze cię rozumiem, Niko. Gdy ja zaczynałam szkołę, czułam się dokładnie tak samo.
Serio?
Chodź ze mną, Niko. Wejdziemy razem. Daj łapkę.
Dziękuję.
Przyjdę po ciebie.
Życzę wam wspaniałego dnia.
Bez obaw. Przez cały dzień będę trzymać Niko za łapkę. <laughs> Chodźmy, Niko.
Dzień dobry, wesołe skoczki!
Dzień dobry, panie Wierciku!
Dziś do naszej klasy dołączył nowy uczeń, Panda Niko. Mój Niko, wesołe skoczki mają taki hmm, niezwykle wyjątkowy ukłon. Gotowy? Witaj, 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 o, witaj, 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 o.
Witaj! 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 Witaj, pando Niko!
Świetnie, teraz twoja kolej, Niko.
Witam, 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 o! Witam, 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 o! Witam! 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 Witam wesołe skoczki!
No i wierci pięknie, moje skoczki! I skocznie witamy wśród nas Nika! Tak, ponieważ to jego pierwszy dzień, przyda mu się dobry kumpel z pierwszego dnia. Kogo byś chciał, Niko?
Mnie! Nie, może mnie! Obiecałam, że mu dzisiaj pomogę i że będziemy trzymać się za łapki.
No i pięknie. Pasuje ci, Niko?
Tak jest. Podasz mi klej? Dziękuję. Kumple z pierwszego dnia.
A co my tutaj mamy?
Mały domeczek dla myszeczek.
Wierci pięknie, mali przyjaciele.
Chciałbym, by zamieszkała tu jakaś myszka.
Cii, kartofelciu!
O, pora na obiad!
Kieszeń, kartofelciu! Chodź ze mną, Niko. Pokażę ci, gdzie jest nasza stołówka.
Chwila! Nie musisz zabierać Nika na stołówkę. Przyniósł własne jedzenie, więc nie ma potrzeby, by stał w kolejce po szkolny obiad.
Jesteśmy kumplami z pierwszego dnia. Miałam mu towarzyszyć.
Hej, Niko! Też mam własne jedzenie. Mogę być twoją obiadową kumpelą z pierwszego dnia. Dzięki, Śmieszko. To na razie.
Na stołówkę, Frytko!
Ale ty chyba ze mną pójdziesz. Co, kartofelciu?
Gdzie jest Niko?
Co tam masz?
Mama codziennie nie daje mi pyszne jabłuszko.
Przecież to ja miałam być jego kumpelą z pierwszego dnia. Hmm. <laughs> Co kombinujesz, kartofelciu? <laughs> Kartofelciu! A, rozumiem. Muszę z nim pogadać. Dzięki, kartofelciu.
<laughs>
Cześć, Mieszko. Wesołe cześć, Niko.
Wesołe cześć!
O, a co masz tam dobrego, Niko?
Bambusa w chlebie, sos z bambusa, jogurt z bambusa i koktajl z bambusa. Przysmaki dla pand.
O! <laughs> Mopsy uwielbiają dynię, a szczególnie z przepysznym makaronem z serem.
Frytko, wiesz co?
Dziś na obiad mają tu twoje ulubione danie!
Makaron z serem w pysznej dyni!
Makaron z serem z pysznej dyni? Mm.
Biegnij po porcję!
Zanim im się skończy!
Nic się nie martw, przecież nie zostanę sam, bo towarzyszy mi Śmieszka. Już możesz iść po obiadek.
A, jasne, pójdę. Dzięki.
Buziaczki!
Na szczęście mam ciebie, kartofelcu, moja przyjaciółko. Mua. Przepraszam za spóźnienie.
Nic się nie stało.
Kartofelcu, wiesz, chciałabym być znowu kumpelą Nika. Sześć, osiem, sześć.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
To będzie pasować? Jestem! Wesołe cześć, super kumplu mopsikowy.
Cześć, Fryteczko. Liczę sobie ze Śmieszką. Jeden plus jeden to...
Aż dwa! <laughs>
O, Frytko, twój kumpel z pierwszego dnia dogadał się ze Śmieszką. Może znajdź kogoś innego? Wierci piętko!
Dwa i trzy, cztery.
Hmm. Hmm.
Wszystko w porządku?
Ukryj się. Nie, to ja miałam być kumpelą z pierwszego dnia Nika.
Spójrz na to tak. Niko znalazł drugą kumpelę.
Osiem. Ale obiecałam, że...
Wiem, Frytko. Dzięki tobie Niko wspaniale odnajduje się w klasie. Sama spójrz, jak prawdziwy wesoły skoczek świetnie bawi się z nową przyjaciółką.
Mm. To bardzo się cieszę, panie Wierciku. Miło, że mogłam pomóc.
Twój pomysł z trzymaniem łapki bardzo wierci pomógł Nikowi odnaleźć się w klasie. Świetnie, Frytko. Masz naprawdę wielkie serce, mopsinko.
<laughs>
Frytko, policzysz ze mną fasolki?
Pewnie. <laughs> Dzięki, Bary. Para i para to cztery.
Cztery. Potrzymamy się za ręce w drodze do domu, moja przyjaciółko?
Pewnie, Niko.
Liczcie i słuchajcie, wesołe skoczki. Jutro czeka nas nasza pierwsza lekcja W F-u. <laughs> Proszę więc, przynieście jutro stroje gimnastyczne na zmianę. Czy wszyscy będą o tym pamiętać?
Tak, panie Wierciku. W F? Superowo! Ładny masz zeszyt. Zakryj się, kartofelczu, żeby nikt nie poznał, że jesteś myszką.
O nie! Znowu się pomyliłem. Frytko, pożyczysz mi swoją gumkę?
Ha? Nie! To nie jest żadna gumka. To jest moja przytulanka i przecież to wiesz.
Pożyczę ci moją.
<laughs> Dzięki, Śmieszko.
Tak, dzięki, Śmieszko. Lepiej nie wystawiaj nosa z kieszeni. O?
Zamknijcie książki, już pora na W F!
Tak!
Super!
O, ale się cieszę z naszej pierwszej lekcji W F-u. Na pewno dobrze mi pójdzie.
Wszyscy pamiętali o strojach gimnastycznych?
Tak, panie Wierciku!
Świetnie! Howie?
Ja zapomniałem przynieść.
Ech. Na szczęście jesteśmy przygotowani na takie trudne wypadki. To nie twój rozmiar, więc następnym razem koniecznie przynieś własny strój.
Jasna sprawa. Dzięki, panie Wierciku.
Wesołe skoczki! Ustawcie się pod drzwiami w szeregu! Pięknie, dzieci! Pora na rozgrzewkę! Róbcie to, co ja! Kolana!
Frytko, patrz jak ćwiczę! Podnoś wysoko kolana!
Ła, dobra robota! Uff, dobrze. Na początek chciałem powiedzieć, że w W F-ie chodzi o zabawę i sportowy entuzjazm. Zaczniemy od skoku wzwyż z rozbiegu.
Skok wzwyż!
Uwielbiam skoki!
Podobnie jak my. To będzie dla mnie bułka z masłem. Prawda, kartofelciu?
Skaczemy nad tą poprzeczką. O tak. Spróbujcie jednak jej nie zrzucić.
Wolałabym, żebyś podczas skoku nie wypadła mi z kieszeni. To wyjdź po linie i patrz. Nikt cię tam nie zobaczy.
Tak, to komu uda się przeskoczyć bez zrzucenia poprzeczki?
Ja, ja, panie Wierciku!
<laughs> W porządku, stoisz pierwsza, więc skoczysz pierwsza.
Daj czadu. Hop, tada! Super!
Widziałaś to?
Co za piękny skok!
Nic trudnego.
Patrzcie na to! Ojć! O, szkolne spodenki są dla mnie zbyt luźne, panie Wierciku.
O, rety, może spróbuj je mocniej związać. Mona, teraz ty?
Brawo, Mona!
Betsy, masz szansę się wykazać.
Brawo, super!
Henrietto, skacz! Goryl Garwik, skacz, skacz, skacz. Tipi top, do dzieła! O! Jej, bardzo sprytnie, dzieci! Rewelka! Dalej, Niko, twoja kolej.
Życz mi szczęścia.
Powodzonka, Niko! Mm?
Panda!
Brawo!
Skoczyłem!
Jeszcze nam została frytka!
Mm. Uda ci się, Frytko, zobaczysz! A?
Tam!
To lecę. O! O, au, o.
Wszystko dobrze?
Tak mi przykro, panie Wierciku, ale chyba moje krótkie nóżki nie nadają się za bardzo do skoków przez poprzeczkę.
Nic się nie martw, jak na małego mopsa było pięknie.
Frytko, nie martw się.
Chciałabym mieć tak długie nogi jak ty, Śmieszko.
Dobrze, kochani, pora na podniesienie poprzeczki!
Skoro nie wyszło ci wcześniej, tym bardziej nie wyjdzie ci teraz.
Nie musisz być przykry, Howie.
Nic nie szkodzi, Śmieszko. To niestety prawda.
O, nic się nie przejmuj.
O!
Kartofelciu, ten W F to nie jest moja działka. <laughs> Wskocz do kieszeni, kartofelciu, zanim ktoś cię zobaczy.
Zatem tylko ta dwójka pokonała poprzeczkę. Zobaczymy, kto skoczy jeszcze wyżej. Dalej, Betsy! Prawie wyszło. Teraz pędząca Śmieszka.
Tak! Skoczyłam!
Jesteś nie do pobicia! Żyrafa górą!
Pewnie, ale dlatego, że mam super długie nogi.
A ja mam super krótkie. Panie Wierciku?
Tak, Frytko?
Mogę już się przebrać w zwykłe ubrania? W F nie jest dla mnie. Mam zbyt krótkie łapki.
Hmm, przy niektórych dyscyplinach krótkie nogi to zaleta. Poczekaj, aż zobaczysz, co będzie teraz. Pora na nowe wyzwanie! Jak nisko zejdziecie, nie zrzucając poprzeczki? To się nazywa limbo, a chodzi w tym o to. Start! Haha, dobrze, Śmieszko. Zapraszam. Limbo, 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 limbo.
Limbo, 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 limbo!
O! Uuu. Ustaw poprzeczkę.
Limbo, limbo!
To wygląda na bardzo trudne.
Uuu. Przynajmniej się starałeś.
Limbo, limbo, limbo!
A wszystko gra.
Jeszcze nikomu się to nie udało. Mnie też się nie uda. Myślisz, że mam szansę, kartofelciu?
Może i tak. Dzięki, przyjaciółko, więc dam z siebie wszystko. Mops cię kocha.
Dobrze, Niko, spróbuj!
Limbo, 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 limbo. Prawie wyszło.
Gotowa, żeby pójść niziutko?
Tak myślę, panie Wierciku. Przekonajmy się, jak bardzo możemy się zniżyć. Frytka! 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 Limbo, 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 limbo!
Jej!
My, to znaczy ja przeszłam! Limbo, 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 limbo! Mm. Jesteś nie do pobicia, Frytko. Tak, ale moje krótkie mopsonóżki nie nadają się do skoków. Przechodzenie dołem to świetna dyscyplina dla mnie. <laughs> W F nie jest zły!
Zgadzam się z tym, Frytko.
Słuchajcie! Gdy wrócimy tu w przyszłym tygodniu, będzie dzień waszych fantastycznych prezentacji.
<laughs> Super!
Super!
A zatem, kto robi w weekend coś bardzo fajnego, o czym opowie nam wszystkim w poniedziałek? Ho, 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 Tipi Top! Co będziecie robić?
Zamontują nam w domu olbrzymią zjeżdżalnię!
Jutro przywiozą ją wielką ciężarówką!
A może razem sobie z niej pozjeżdżamy?
Z kim rozmawiasz, Frytko?
Ukryj się. A, z przytulanką, kartofelcią.
Naprawdę kochasz tę swoją kartofelcię. <laughs>
Pewnie, że tak.